Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Dwanaście lat to niewiele, prawda? Ale każdy młodzieniec czy panna rwie się już w tym wieku do dorosłości. Chcieliby jak najszybciej wyzwolić się spod rodzicielskiej władzy, choć niekoniecznie akurat spod ich opieki. I dziwią się, kiedy rodzice widzą jednak sprawę inaczej. A Jezus? Choć był Bogiem, po tym incydencie był już rodzicom poddany. Tak pisze ewangelista. Jak konkretnie to wyglądało, nie wiadomo, ale to fascynujące. Bóg z miłością poddany człowiekowi. Bóg wypełniający i polecenia rodziców, czy pomagający nawet im w pracy. Więcej, Bóg zasiadający z ludźmi za stołem, uczestniczący w ich zabawach, pewnie także psotach. Choć tak wielki, skryty w normalności. Takiego mamy Boga, skromnego, często skrywającego swoją wielkość. Niedościgniony wzór pokory.